Przechodzimy do punktu kolejnego. Nadanie nazwy ulicy na osiedlu Kłodnica. Proszę bardzo, pani kierownik.
Jest to w terenie miejskiego Kłodnica ma miejsce parę lat, kiedy Kędzierzyn-Koźle ogólnym pośpiesznie Rady. Obecnie zachodzi konieczność nadania tej nazwy, w związku z konieczność Rada Osiedla Kłodnica podjęła się nadania tej nazwy. I Rada Osiedla 2010 lutego 2006 roku zagłosowała nadanie ponownemu wnioskowi nazwy ulica profesora Karola Jońcy.
Profesora Karola Joncy, tak? Czy coś bliżej o tej uliczce, bo ona będzie dopiero piękną ulicą.
Tak, nie chcę powiedzieć akurat, chciałam powiedzieć że teren jest na ostatniej sesji Rada podjęła uchwałę o wstąpieniu do zmiany planu miejscowego. Teren przeznaczony jest do mieszkaniowego wielorodzinną obecnie. W tym kierunku tak samo idzie w kierunku deweloperów już przestrzennego. W związku z tym na pewno w tym terenie powstaną też droga mieszkaniowa wielorodzinna. Obecnie na chwilę obecną ta droga nie jest urządzona. Można powiedzieć, że jest tylko droga do mur. Na zakończeniu ulicy znajduje się
Mam takie pytanie, czy na terenie Kłodnicy istnieje możliwość w najbliższym czasie nadanie nazwy innej ulicy, takiej, żeby już parę domów było przynajmniej.
Może to jest na pewno są kierunki komunikacyjne, gdzie coś się nazwy. Mamy ciąg komunikacyjny, który już na początku roku, to jest droga wielorodzinową, odnoga od ulicy Niemieckiej. Tam już są projekty wielorodzinnych, więc też jest możliwość w tym kierunku nadać nazwę ulicy.
Bo rozumiem, ta propozycja, którą...
Ja od razu nie chodzi o akurat zmianę.
Pani kierownik, najlepiej byłoby to, co pani nam tu przed chwilą, ta propozycja, która jest, żebyśmy mieli mniej więcej wyobrażenie.
Tutaj to jest
No, żeby tam choć jakieś...
To jest jakiś zapis
z tej informacji to
Ale nie jest dostępne w sieci papierowej.
akurat opisane tutaj do
No właśnie, więc tu się nad tym to też się zastanowimy, tak.
Można
podobne, znaczy akurat nie z opisem nieruchomości, ale z takim zareferowaniem do sprawy.
No tak, nie, to akurat pan nie korzysta pewnie.
Ale to własnościowych akurat o czasach, którym mówiłam, to akurat
No,
to
Tam nie ma żadnych afisza, tak?
nie, tutaj akurat są dwa pozwolenia na
czyli to jest to, co proponujecie w tej chwili, tak? Czy nie?
nie,
To, co na To jest ta druga propozycja, o której pani mówiła ulicy. To więc rozpatrujemy tę.
to jest w tym miejscu, Światła Kłodnicy, ulica Ostrzyńskiego, mniej więcej mogłoby być, znaczy to też mogło być taka dekoracja. No, na chwilowe remont wewnątrzszkolowy, ale tutaj już są wnioski o udział profesyjny, dodatkowy remont mieszkaniowo, także
To tam będą, no. Taki dobry teren, dobrze
budynek, który został wybudowany akurat, tutaj jest potrzeba nadania nazwy
Tak.
To jest taka świeża nieruchomość, która ktoś tam zakupił z jakiejś takiej części dotyczącej energetyki, czy
Tak, to była... Nie, to była tak, to była budynek, w którym mieszkano, który został zbudowany na nieruchomości jakiś czas temu
Panie Wiesławie, ponieważ pan jest akurat najbliżej profesora Jący, nie, można usiąść, panie Wiesławie. Proszę bardzo.
Dziewiątkę, tak. Ciśnij.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Szanowni Gospodarze, Włodarze, Pana Prezydenta nie ma. Z Karolem Joncą w 1944 roku, to znaczy w roku szkolnym 44-45 rozpoczynałem naukę. I do 50 roku. A z tej, ile mam czasu do dyspozycji?
No, w historii to...
Jak będzie za dużo,
Tak, tylko jakie jest stanowisko was w sprawie tej ulicy?
jednym słowem mam powiedzieć, ale chcę powiedzieć. Z tej klasy to także profesor Jerzy Wyrozumski, co Karol Jonca, profesor Józef Siciak, radni, posłowie Mirosław Zawadzki i Zbigniew Bobak, biskup diecezji wrocławskiej Józef Pośpiech. To ten rocznik. Ale chcę powiedzieć, wiadomość Rady Miasta, Rady Osiedla przyjęliśmy do wiadomości z wielką, wielką radością i z wdzięcznością i przy jakiejś okazji wyrazimy wdzięczność wnioskodawcom Radzie Osiedla Kłodnica, ale nie tylko. Własną stopą, własnymi stopami przemierzyłem ten odcinek. Mam w pamięci to, że w dalekosiężnych planach Kłodnica to będzie centrum, będzie najwspanialsza dzielnica miasta. Tak, o ile wiem, to tak to ma być. I to miejsce dziś, takie właściwie to nic, ale to w przyszłości uważam, że to jest miejsce odpowiednie i godnie. Profesor Karol Jonca, wybitny naukowiec, skromny, jakżeż skromny. Przyjeżdżał do rodziców schorowanych, na klęczkach zmywał podłogę i skromny, wybitnie skromny. I właśnie taka ulica to koresponduje z jego osobowością. Koledzy już poinformowałem, że taki jest wniosek i przyjęliśmy tę propozycję z dużym zadowoleniem. Jeśli okaże się, że komisja szanowna się odniesie pozytywnie, jeśli na sesji też, będziemy wielce radzi z tego powodu. To tak właśnie o tym chcę powiedzieć. Proszę?
Tak. No.
To znaczy wypowiadam moje zdanie i pokazałem, kim jest ta klasa w imieniu najstarszych absolwentów tejże, to ich łączę właśnie to zdanie. Nie tylko moje osobiste, ale tych kolegów, najstarszych absolwentów Kozielskiego Liceum, Liceum Przyjaciół profesora Karola Joncy.
Dobrze, no dziękuję bardzo. To nas uspokaja trochę, bo to jest ulica, która będzie i żeby nie było tutaj później ze strony państwa jakichś uwag, że skromną ulicę. No.
Z wdzięcznością wnioskodawcy, tak okazja to powtórzymy nie tylko ja, ale
Dobrze, no.
Oczywiście ta ulica, jeżeli się popatrzy na mapę całościową Kędzierzyna, akurat to jest środek Kędzierzyna. To jest tak, jak mój mąż mi to tłumaczy, że raczej akurat ulica Wyspiańskiego jest myślnikiem pomiędzy Kędzierzynem a Koźlem i to jest ten środeczek w tym myślniku. Także centrum, a zarazem rozwojowy pod kątem tego planu, który zamierzamy opracować. Właśnie ulica, ta propozycja, ulica tutaj tej odnogi, utrzymanie w planie i skoncentrowanie tam zabudowy mieszkaniowej.
Dobrze, dziękuję bardzo. Jeszcze jest taka kwestia, proszę państwa. Profesor Karol Jonca, my na ogół nie daje się przy nazwach ulic, bo później są takie trochę problemy. Na przykład mamy ulicę doktora Czerwińskiego, którą też przed laty. I na tle innych to jest zupełnie inna nazwa, więc no byłoby chyba zasadne, nie będzie to żadną ujmą dla profesora, aby nadać nazwę Karola Joncy. A to już zadaniem będzie wszystkich, żeby spopularyzować tę postać jako profesora, doktora habilitowanego Karola Jonca. Ponieważ Rada Osiedla wnioskowała, aby ulica profesora Karola Joncy, zatem ja proponuję, aby komisja, aprobując tę nazwę, jednocześnie zasugerowała pominięcie tytułu profesor. Czy w tej kwestii są jakieś inne zdania? Pan chciał zabrać głos, ja za chwileczkę umożliwię panu głos, zabrania głosu. Tak. Więc do tego się odniesiemy, no, przegłosujemy to ewentualnie. Proszę bardzo.
Można, tak? Znaczy, Szanowni Państwo, wczoraj odbyła się Komisja Urbanistyki, mieliśmy podobny temat i jedna pani radna Halina Fogel z mieszkanka osiedla Sławięcice zasugerowała bardzo taką ważny temat jak dla mnie, że Że pan profesor Karol Jońca kojarzy się też z osiedlem Sławięcice mocno. Napisał mamografię Sławięcic, zżyty był z osiedlem Sławięcice i prosili, żeby zdjąć to z obrad uchwały, jeszcze raz przeanalizować, czy nadanie ulicy będzie w Kłodnicy, czy w Sławięcicach. No i też o to apelowałem, żeby jednak te rady osiedla wspólnie porozumiały się w tej sprawie, bo temat jest ważny, a ulicę no tak się nadaje raz, a porządnie i nie wraca się do tego. No mi osobiście też profesor Karol Jońca też ze Sławięcicami mocno się kojarzy. Te ostatnie publikacje sławięcickie, często był zapraszany na Towarzystwo Przyjaciół Sławięcic i tak dalej. No i pani Fogre prosiła, żeby to zdjąć, wrócić jeszcze raz do rozmów. No ja ją poparłem i również teraz popieram. Nie wiem, co na to pan...
I co zrobiliście tam na komisji?
No pan przewodniczący poddał pod głosowanie, no i chyba tam było 2, 2, 2.
Zdjęliście?
Dwa wstrzymujące, dwa ten i dwa przeciw.
Aha, to jest wypróbowana metoda.
A więc panie Wiesławie, co pan na to, jeśli tak jednym zdaniem? Jedno zdanie, tak żeby pan Wiesław na ten temat.
Oczywiście, no. Proszę bardzo, w tej kwestii, panie Wiesławie, czy w Sławięcicach, czy w Kłodnicy?
Tak, Kłodnicy lub...
Proszę Państwa, 4 lata temu Rada Osiedla w Sławięcicach zaproponowała nadanie ulicy Karola Joncy w miejsce dopiero co sprzed tygodnia, 2 tygodni, a może miesiąca, nadanej ulicy księdza Jana Twardowskiego. To było w 2008 roku. Zaproszono mnie na to spotkanie, co sądzę. Uczestniczył m.in. pan doktor Pacułt. Sprzeciwiłem się stanowczo. Jak to? Dopiero co nadana ulica tak wspaniałej postaci, to osobie, księdzu Janowi Twardowskiemu, o czym wtedy jeszcze żyła rodzona siostra jego i siostrzenica na 1 maja w Koźlu wiedziały i taka propozycja. Sprzeciwiliśmy się wspólnie i zaproponowaliśmy, żeby inną propozycję przedłożyli. 4 lata minęły, żadnej propozycji nie było. Chcę powiedzieć, że profesor Karol Jonca doroślał, zdobywał wykształcenie i przed wojną, i w czasie wojny, i po wojnie. To właśnie tu najpierw to była 3 maja 34, a teraz tam, gdzie mieszka, gdzie tam właśnie w Kłodnicy całe życie on, rodzice związani byli z Kłodnicą.
Ja Szymanowskiego
Także urodzenie tam na pół wsi, czy jak się nazywa, Tam gdzie to teraz ulica Dębińskiego, no to ważne, ale tu gdzie spędził życie i to, co zawnioskowała Rada, która miała odwagę i zaproponowała, to dla nas jest najważniejsze i my zdecydowanie, z radością, chętnie i opowiadamy się za przyjęcie inicjatywy profesora tej Rady Osiedla. A przy okazji, panie przewodniczący, zastanawiam się jednak, czy nie pozostawić, skoro zaproponowano, tak zrozumiałem, że Rada Osiedla w Kłodnicy zaproponowała, żeby była ulica profesora Karola Joncy. Skoro tak, to może uszanować tę propozycję wnioskodawcy. Ulica profesora Karola Joncy. To jest tak wybitna postać, honorowy obywatel miasta Kędzierzyna-Koźla, honorowy obywatel województwa opolskiego, współzałożyciel Uniwersytetu Wiadriny Wrocławskiej. I nie tylko. Tak wybitna postać, że to słowo profesor to jakoś sygnalizuje, że to jest nie tak byle kto.
Tak, dziękuję. Panie mecenasie, może by pan nam tu pomógł troszeczkę. Bo ja wnioskowałem, żeby tylko Karola Joncy. Jak z nadawaniem przy nazwach ulic tytułów naukowych?
Przewodniczący, jest akt prawny
Tak.
tak określmy, ale ja w tej chwili nie jestem w stanie panu odpowiedzieć, czy ten akt prawny stanowi jakąś, czy dopuszcza, czy też zawiera przeciwwskazania co do dodania do nazwiska patrona ulicy jego tytułu naukowego. Przypuszczam, że nie, ponieważ przypuszczam, że nie. A to z praktyki wyciągam taki wniosek, jako że znam nazwy ulic, znam ulice, których nazwy pochodzą od nazwisk imion patronów z dodatkiem no, pewnej cechy księdza, świętego.
Księdza, tak.
Także myślę, że tak, generała.
Generał. No. Panie mecenasie, stąd.
Także myślę, że dopuszczalne byłoby tutaj poprzedzenie imienia i nazwiska Karola Joncy jako patrona określonej ulicy, nie wiem w końcu jakiej, bo tutaj jest jakiś problem z tym, poprzedzenie tego imienia, nazwiska dodaniem jego stopnia naukowego.
No.
Profesor.
Czyli moja propozycja tutaj byłaby nieaktualna, ale prośba jest taka, do sesji, żebyśmy wiedzieli, bo my dziś zaaprobujemy na przykład profesora Karola Joncy, a gdyby...
Tak, ja to oczywiście sprawdzę. Ja to sprawdzę, w tym momencie nie jestem, panie przewodniczący, w stanie odpowiedzieć.
No, tak. Dziękuję bardzo. Jeszcze w tej sprawie?
Proszę bardzo.
Wiesław jeszcze, żeby nawiązać do profesora, no, bo też tam studiowałem we Wrocławiu, gdzie pan profesor jest znany bardzo. Chciałbym inny wątek trochę poruszyć, bo pani radna Fogel poruszyła jeszcze temat taki, że parę lat temu już próbowano nadać jedną z ulic imienia profesora Karola Jońcy i rodzina ponoć się nie zgodziła. I właśnie zasugerowała, czy nie lepiej spytać się i dowiedzieć, czy sobie życzą właśnie, bo ponoć nie życzyli sobie parę lat temu. Jest coś w tym prawdy, czy?
Nie wiem o tym, prawda? Pierwszy raz
No, ja myślę, że chyba jest taka procedura, że trzeba zwrócić się z zapytaniem pani kierownik, tak?
Na pewno przy nadaniu nazwy ulicy dla noblistki naszej, Szymborskiej, gdzie pani tutaj Szymborska się nie zgodziła na nadanie, ale to ona było za życia.
Tak, to pamiętam.
No ja nie znam tutaj akurat podstawy takiej, żeby, znaczy nie jest mi znana podstawa taka, żeby się zwracać do rodziny akurat, gdy ktoś już nie żyje, czy sobie życzy, żeby nazwać ulicę. No, co prawda.
Nie trzeba, no. Dobrze. Proszę bardzo.
nadano imię księdza Jana Sadłowskiego, nie pytając siostry, która mieszkała na rodzinie. Rada Miasta podjęła
Dobrze, w porządku.
Nie ma potrzeby pytać.
Nie ma potrzeby.
Osoba jest jej dobrem osobistym i przewodniczącym na spadkobierców.
Dobrze. No.
Skoro jest jej dobrem osobistym, to w przypadku osoby żyjącej to trzeba uszanować prawo tej osoby, która zasługuje do nazwiska, jeżeli chce się zapismować przez ochrzczenie ulicy osiedla Natomiast to prawo osobiste nie ma
Tak. Tak. Dziękuję. Czyli proszę Państwa, przystąpimy do głosowania. Ja zapytam, kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem projektu uchwały, której zasadnicza treść brzmi: ulicy obejmującej będącą własnością gminy Kędzierzyn-Koźle działkę nr 1520 w obrębie Kłodnica, wskazaną na załączniku mapowym, nadaje się nazwę profesora Karola Jońcy. Kto z Państwa? Dziękuję bardzo. 5 osób. Kto jest przeciwny? <clears throat> Nie widzę. Ale kto się wstrzymał? 2 osoby. Dobrze.